Uważam, nie uważam, że, że Crazy szkodzi jakkolwiek Denisowi, na pewno nie.
Mhm.
Na pewno nie, to, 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 to Crazy. Crazy, Crazy ma swój rozum, wie, co robi, tak? I tyle, nie?
Dobra, a jak ci się wydaje, że Dawid zna wersję na przykład bardziej Denisa i dlatego też, bo ja tak strzelam, że jeżeli bije się z tobą, no to raczej bardziej skłania się w tamtą stronę. Czy myślisz, że jakby poznał na przykład twoją wersję, to zmieniłby zdanie i na przykład nie chciałby takiego pojedynku?
Nie, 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 nie do końca. Na pewno Crazy nie sugeruje się jakimiś wersjami, czy to moją, czy, moją, czy moją wersją, czy to Denisa, na pewno nie. Crazy, mówię, tutaj, tutaj czysto, czysto mi się wydaje, znaczy jestem pewien, że czysto sportowo chce po prostu ze mną się, się zmierzyć, nie? Bo ja, ja to, ja, ja tak chcę się z nim zmierzyć, czysto sportowo na pewno, tak jak powiedziałem, nie obrzucać się gównem, wiadomo, będą ciężkie pytania, bo, bo na pewno dużo ludzi to zdziwi, że my walczymy, ale, ale tak jak mówię, wszystko na sportowo, wszystko z szacunkiem.
Mhm. To dlaczego uważasz, że na przykład nie było takiego pomysłu walki na sportowo wtedy, we wrześniu, tylko pojawił się teraz?
No, słuchaj, okoliczności są jakie są, tak? Okoliczności są jakie są, wiadomo, ja też nie będę tutaj, wiesz, głupka z siebie robił, że, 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 że po prostu teraz tak, bo, bo tak chce federacja, wiadomo, okoliczności są jakie są, a wiemy, jakie są okoliczności. I ta walka jest teraz i myślę, ta walka jest atrakcyjniejsza tak naprawdę.